Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony pudełku kolejnemu z niespodzianką, które przyszło do mnie wczoraj w Dzień Mamy, ale nie zdążyłam właśnie nakręcić odcinka, dlatego robię to dzisiaj. Oto pudełko, które znowu do mnie przyszło. Jeszcze go nie otwierałam, nie wiem, co jest w środku. Za to pudełko również jak w poprzednim przypadku zapłaciłam niecałe 100 zł, także jestem ciekawa, co będzie w środku i czy kosmetyki, które tam będą, bo będą to kosmetyki, <laughs> będą mnie zadowalały i czy rzeczywiście warte były zapłaconej ceny. Także kochani, żeby nie przedłużać, bo ostatnio te moje odcinki są dość długie, otwieram to pudełko. Niestety dzisiaj nie przygotowałam nożyczek, ale na szczęście nie jest tak obklejone jak ostatnio. Także jakoś myślę, że sobie poradzimy. Ok, udało się. W środku znajduje się również pudełeczko, takie ładne, o którym ostatnio mówiłam, że fajnie jest sobie je zostawić ze względu na to, że może tam się coś fajnego znaleźć. No niestety, chociaż, znaczy zostawić pudełko, przepraszam, żeby właśnie coś fajnego sobie w nim przechowywać. Natomiast tak jak widzicie, z czymś kurier czy firma wysyłkowa, która to wysyłała, przepraszam, czymś to zalała, no i nie wygląda to fajnie. Mam nadzieję, że nie ma tam żadnego uszkodzonego kosmetyku, bo będę musiała go zareklamować. Bardzo tak to fajne, nie, tak jak w tamtym przypadku były tu napisy Beglossy, bo to z tej samej firmy, tutaj nie ma napisów, także fajnie może gdzieś wyglądać właśnie na półeczce. No może, powiem Wam, że to jest takie klejące, także może to być jakiś kosmetyk. Za chwilę się o tym przekonamy. Oby nie. Jeżeli uda się to zmyć, to pudełko na pewno zachowam i wykorzystam. Jeżeli nie, no to niestety będę musiała je wyrzucić. Także dadan, otwieram. Tak jak w ostatnim przypadku jest tutaj ładna wstążeczka, jest papier, ładnie jest zapakowane. Naprawdę, jeżeli macie ochotę, możecie zamówić z tej strony i wysłać bezpośrednio na adres osoby, której chcielibyście to podarować. Ja akurat sobie zrobiłam prezent na Dzień Mamy, gdyż wcześniej dostałam już od dziecka, nie ukrywam, 100 zł, które dołożyłam sobie do tego właśnie zegarka, który mam na ręku. Pewnie zauważyliście w niektórych odcinkach. Tutaj jest napis Golden Box, bo to jest seria z Beglossy, troszeczkę bardziej ekskluzywna niż tamte wcześniejsze pudełka. Natomiast, tak jak mówię, no to pudełeczko jest dość ładne, miejmy nadzieję, że ta klejąca plama zejdzie. Także rozwiązuję wstążeczkę, odklejam naklejeczkę, która tu jest fajnie zapakowana i zobaczmy, co znajduje się w środku. Jesteście ciekawi tak samo jak ja? Myślę, że tak. Otóż pierwsza rzecz, która tu jest, to jest to maseczka do twarzy, gumowa maska algowa Peel Off. Jeżeli testowaliście te kosmetyki i macie ochotę pod tym filmikiem zostawić komentarz, jak się u Was sprawdziły, to śmiało. Ja oczywiście w swoich kolejnych odcinkach, jak będę testować maseczki i tym podobne, będę wypowiadać się na ten temat. Teraz tylko Wam pokazuję, co tutaj było. Maseczka.
Łagodząca chusteczka po depilacji. Jedna sztuka. Próbka fluidu Giorgio Armani, podkładu, fluidu. Próbka perfum Calvin Klein Eternity Intense. Ale fajna próbka, bo to nie jest ta, co się wyciąga ze środka, ten taki patyczek, tylko jest do psikania. Także nie wiem, jak pachnie ten zapach, także może być ciekawie. Kolejna rzecz to jest taki mały jakiś krem do skóry. Institut Esthederm Paris Osmoclean Creme Deus. Deep Pore Cleaner, coś takiego. Z Bielendy Supreme Lab, barierowy eliksir hydroodżywczy z kompleksem NMF. To jest taki produkt pełnowymiarowy, tak jak ta maseczka. Tamte to były, tak jak widzieliście, takie pojedyncze jakby próbki. I są tu jeszcze dwa pudry. Jeden firmy Manna Kadar Beauty. Taki. I drugi również taki malutki. Również Manna Kadar Beauty. Taki. Z różnymi odcieniami. No i oczywiście masa papieru, który jak zwykle zostawi. I w tym przypadku akurat nie ma, słuchajcie, ulotki, żebym mogła dowiedzieć się dokładnie, o co tu chodzi. Wiem, że to na pewno nie są cienie, bo gdzieś już o tym właśnie czytałam, że to będą jakieś tam pudry właśnie dołączone, także takie oto kosmetyki znajdowały się w środku i nic więcej tutaj nie ma. Także kochani, jeżeli również zamawiacie pudełka z tej strony i chcielibyście się podzielić, jak Wam się podobają, no jeżeli chodzi o tą kwotę, którą zapłaciłam, a kosmetyki, które otrzymałam, myślałam, że po prostu te pudry będą, wiecie, takie normalnej wielkości i duże, a to są takie maciupeńkie, wyglądają jak cienie do powiek. No i tutaj tak naprawdę i perfumy próbka, i fluid próbka, i tutaj ta jedna chusteczka po depilacji, troszeczkę chyba mi się nie przyda, jakiś mini kremik. No to te dwa produkty ok, natomiast powiem szczerze, że za tą kwotę, którą zapłaciłam, nie do końca jestem zadowolona z tego pudełka. Jeżeli, tak jak wspominałam wcześniej, testowaliście już te kosmetyki i chcielibyście się podzielić swoją opinią, to chętnie się z nią zapoznam. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo powiem szczerze, że czekam na jeszcze dwa pudełka, także chętnie je z Wami obejrzę. Do zobaczenia, hej, hej!